To kurwa, jak cię ja ujebie, to nie ruchaj. Hej, czy widzisz komo nie poleci do mu.
Mówi do bracha synu, tylko
A ja to jest nie dzień będzie nie wie.
hej, czy dupa ma nie.
Lata tak nocy, lata wieczór, dzień, ciągle widzę jego pierdolony. Hej, świeci, że przypierdol mu gazetą, wyżej poleci. Kurwa mać.
Lata i zważam i szuka kobiety, patrzysz, nie wystaje za tapety, nie ma, bo nie
Zielony. Nie jaram, jaram,
Przyleciała mucha, komara dziewucha, lata, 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 koło brzuchu.
Mario rucha, ja.